Siema, jestem Kreatywny Człek, a to jest Dishonored. Lecimy sobie z kolejnym odcineczkiem, a więc let's go. Rozpoczynamy. A więc jeżeli pamiętacie, jesteśmy obok tego mostu. I teraz tutaj jest taki elektryczny panel i przy okazji typ. Więc tutaj sobie nie pójdziemy, tylko tu. Dobra. Tu jest alarm. O! Pięknie, leży. Jakby co, mam jakiś nowy telewizor, na którym nagrywam. Dlatego jakby było jakoś dziwnie, to sorki. Dobra, typ leży. Jest cudownie. Cudownie jak na wojnie. Nie wiem, czy hakować ten alarm. Jedno jest pewne, weźmy sobie ich tu. Tutaj chyba nikt nie przyjdzie, więc F5. Dobra, jedzonko. Amunicja. Bełty. Okej. Leży. Do czego prowadzi to? To jest chyba... Chyba tam na górze jeszcze jest jakiś panel. Więc dobra. To wywijamy. I zaraz sobie uruchomię oko. F5. Tak, to jest to. Cyk. Niestety on nic nie miał. A, to jest wejście, czyli jakby był jakiś alarm. Ja może to sobie zrobię. No, mogę to sobie zrobić. Będzie lepiej. Dobra. Uruchamiamy. I mamy czyściutko, ładnie. Musimy się dostać na wyższe piętro. A, czyli ten panel jest z nami. F5. A, oni dopiero tam na górze, więc dobra, sobie przejdźmy dalej. Łańcuch. Kontra te wejście. No chyba łańcuch będzie taktyczniej. Ale dobrze, wiecie jaki jest mój stosunek do łańcuchów. Okej, dobra, złapałem się. Jest dobrze. Ty prowadzisz tylko tam, czy wyżej? Nie, tylko tu. Huh. Dobra, F5.
On w ogóle schodzi i ma jakiś klucz. Więc... Będziesz tu szedł? Nie. Nie będziesz tu szedł. Ale za to będziesz szedł tu. Pięknie. Mam jakiś klucz. Naboje. Nie ma. 10 na 10. Jest dobrze. Mogę się dostać wyżej. Więc to też tak zrobimy. F5. Łańcuch! Dobra. Jest dobrze. Oddychaj. A tu? Chyba tu. F5. A, mogłem się w ogóle tutaj tak tepnąć. W ogóle tutaj jest dużo rozwiązań, jakby ktoś nie miał mocy, bo idzie przejść tą grę, słyszałem, że idzie, bez mocy. Więc byłoby kozacko. Moment. To jest ten most. Ja muszę na kontrolkę, czyli to po prostu tak tu. No. Moment, muszę licznik sobie przybliżyć, żebym go lepiej widział. Gdzie są ci chłopcy? Tu jest jakiś miły chłopiec. Dobra. Nie macie.
Any chance you'll share your food with me tonight?
Another night, another patrol with you.
Dobra, oni są na dole, tak. Oni będą iść na górę, dobra. Fuck, no. Dobra, damy go tutaj. Przełącznik. Co to mi dało? A!
Check under everything.
Dobra. Teraz jest to wyżej. Czyli mogę się dostać tu. F5. I wyłączamy. Pięknie. Teraz co? Skoro jest to wyłączone, mogę iść do Sokołowa. Ach, te parówki Sokołów najlepsze. Tutaj jest typ. Wait a second. Przejdę tu. Uuu, dobra, myślałem, że się stoczę. F5.
Dom Sokołowa. To jest ten typ. Otwieramy właz. Czy ktoś tu jest? Chyba nie. A, ktoś tu jest. Ale czy jest tu runa? A nie, to jest ta w tym. Czyli tutaj nie ma run, które mi zależy, żeby były. Aj, strącił mnie. Dobra. Walka musi być. <laughs> Jak go wyrzuciło. O fuck. Nie. Dobra, pięknie. Cyk.
Must have been nothing.
No, blokowałem. Bang. Nie ma. Nie ma.
It's just a matter of time, buddy.
Gdzie ty jesteś? W ogóle do dołu są te koniczynki, czy coś w tym stylu. Dobra, użyjmy tego, weźmy to. Pocisków nie zużyłem. W ogóle rzadko strzelam. Tutaj jest klucz elektryczny. Fuck. Dobra. Pobawmy się jeszcze z tymi. F5. Fuck je. O fuck, on na mnie zieje ogniem. Fuck. Pierdolony. Przepraszam. <laughs> Po prostu, kurde. Ział na mnie ogniem jak porypany. Czy to wybucha ogniem? Tak, to wybucha ogniem. Kozak. Mam to, co chciałem. Mam jeszcze jakieś kule analne. <laughs> Kłaniam się nisko, jak aż po same kule. Dobra. Dość żartów. Idziemy dalej. No, przechodź. O, tu nic nie ma. Idziemy. Ku przygodzie. Przejść. Dokładnie, jestem. Jestem tam, gdzie nigdy nie byłem. F5. Dobra, dom Sokołowa. Musimy się tam dostać. Kibelek, a w kibelku sraczka. Spuszcza się. A, książeczka. Jedzonko. Sam nie wiem, czy butelka mi się przyda. Na razie nie ma tutaj nic fajnego. Na razie. Tutaj jest jeden typ. F5. Jest przejście dołem, ale mnie interesuje, czy mogę...
I just love watching them turn and turn. What, them wheels? Yes, around and around, like the cycle of life. Such a wondrous symbol.
Progress we've made in industry.
O nie, to są te.
And remember, guys, make sure that you turn.
A, dobra, mogę iść tu na górę.
It would look very, very bad indeed.
F5. Bo jak są te <clears throat> plujaki, jak ja zwę je zwać, to ja nie lubię plujaków. Plujaki są B, bo one plują. Dobra. Musimy wyłączyć ściany. Po cichutku, pomalutku, dobra. Przełącznik, który wyłącza chyba to. F5. Musimy być szybcy. Nie. To co to wyłączyło? Aha, wyłączyło to te kule. T. W takim razie to jeszcze musimy inaczej wyłączyć. O. Jest tu coś jeszcze? Nie. Czy na to wejdę? Wejdę. O! I to to wyłącza, tak? Jeśli tak, to masno. Dobra, pyk. Robimy ich. Dobra, czyli to jest już pod moją kontrolą, czyli mogę wbiec w tą ścianę i czekać, aż oni przyjdą, więc burżujem to ja nie jestem, ale zaczynamy rzeź. Cyk, cyk. Pięknie. Ja sobie tak przejdę na luzie. Siema, ja mam dostęp. Wy nie. <laughs> Wy nie. Pa, pa. Pa, pa. <laughs> Ej, zapraszam. Chodź. Chodź. Tutaj. O, gratki. Dobra. Zabiłem jakże urochliwie tych gwardzistów. Teraz ruszamy po pana Sokołowa. Bo kiełbasy lub parówki Sokołów są najlepsze. Ale tak to tylko słyszałem. Dobra, nie to. Runa, kościany. Szczerze, chcę tą runę.
I saw bones in the pylon, blood beneath the stone blocks.
Men died building this structure.
Ona jest w ogóle tutaj gdzieś. Czy ona jest w domu Sokołowa? Czy to jest dom Sokołowa? To jest kościany... Ale czy kościanego chcę? Nie chcę. Dom Sokołowa. Idźmy w górę. Coś tu w ogóle jest? Nie.
No. Not me. I was just wondering if Sokolov is testing elixirs on people to cure the plague. Why is he to ask for help?
Aha. Czekaj, wezmę to.
If you follow me, you have my mind.
Dobra. Jesteśmy tu. Tepnijmy się. Dobra. Myślałem, że się złapiesz gzymsu. Ale jak nie, to łaski bez. Dobra, ona jest gdzieś tam.
The screams are evidence we have done our job. You know, guardsman, I don't care for you very much. Now what? Hold on! Someone's down!
Pięknie. Dobra. Ty zdechłeś. Ty masz główkę. Dobra. A poza tym trzeba posprzątać po sobie.
Oh, I'm fine.
Dobra, jestem w domu. Chyba widział typ spadające ciało. To coś nowego. Notatka.
Well, without Sokolov.
Jakiś nowy rodzaj przeciwnika.
Huh?
Nie ma mnie. On się jeszcze tak patrzy?
Maybe wind or something.
Z pewnością.
You should bathe. I can smell you from here. Please, not now.
Dobra. Dobra, dobra, spokojnie. Gdzie oni są? Tu jest kolejna, ta kurtyzana. Znaczy, pokojówka. Dlaczego mi się wszystko kojarzy z kurtyzaną? Nie wiem, gdzie ją postawić. Holender. Dajmy ją po prostu. Dobra, nikt tego nie słucha? Nikt, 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 nikt. Jestem tu po waszą zgubę.
O, prawie to widziała, prawie to widziała. Jestem niebezpiecznie blisko wykrycia.
Gotta keep the children inside. I told her.
Kurwa. O nie, laga miałem. Sorry, jakbyście to widzieli. Dobra. Śpicie na sobie. <clears throat> Dobra, idziemy dalej korytarzem i sorki, jakbyście widzieli serio tego laga. Ta runa była gdzieś na górze. Get spooked. Yeah. O nie, laga mam. Okej, dobra. Dobra, to mnie już nie krzywdzi. Za to to mnie krzywdzi, ale jest przejście pod spodem. Ale ja muszę iść do góry. Skorzystajmy z przejścia do góry. To ja mogę nad tym murkiem. A tak będzie bardziej taktycznie. Tu jest alarm. Sokołow, jak ja mam się do ciebie dostać? To jest ta runa. Ale ona jest na dachu? Czy co? Albo tutaj... Moment. Czy tutaj jest gdzieś winda? Chyba. Może schody? <clears throat> Tutaj jest ten. Zamknięte. Książka. I tak to ich ominąłem. Ale teraz co? Pieniążki. <clears throat> Nie to. Pieniążki chcę. Wszystko, co jest związane z pieniążkami, chcę. Przeczytaj, przeczytaj, tak. Tran mi się nie przyda. Masno. Dobra, chodźmy dalej do góry. Halo. Szklarnia Sokołowa. Sokołow? Tu jesteś.
Is the Formula 25, which in conjunction with a high heat therapy, which came to me most vividly in a dream last night, has great potential according to the latest celestial alignment. As for test subject 312, after the characteristic sloughing of the skin, she should be dead by mid-morning tomorrow.
Huh. Dobra.
Dobra. Unieszkodliwiony. W ogóle on tutaj zamykał dziewczynę.
What is this? I don't have anything to take.
Obiekt.
Thank you, whoever you are. He kept me in a cage, like an animal.
No.
Pain is horrible right now. So I'll just hide in a corner and leave when I'm feeling better.
Kurde, no dziewczyno, no. Fuck, ona chyba zginie. Mogę tutaj sobie... Mam stówę na stówę, więc biorę miłego pana i do Samuela. Dobra, <clears throat> F5. Czy jest tutaj jakaś szybsza droga? Owszem. Owszem jest. Dobra. <clears throat> Dobra, tutaj mogę to zhakować. Ale nie za bardzo mi się chce, więc pójdę tak. Dobra. Samuel jest tam, ale ja wolę przez dachy. F5. Holender. Tu.
The city's dead.
Tutaj w ogóle jest kolejna brama? Czy oni tam kogoś trzymają? Oni tam mają więźniów. To chyba ich uwolnię. O nie, laga miałem, sorry.
Hard to pass me by.
Idę ich uwolnić.
All the others down with the sickness.
Czysto.
I wonder why it's off.
Wolne. Uciekajcie, panowie. Kurde, mol. Spóźniłem się trochę. Sokołow. On jest na dole. Czy są tutaj plujki? Chyba nie. Oby.
Royal physician himself.
Samuelu! Znalazłem Sokołowa.
Made a neat job of it.
A was przepraszam za te jakieś ścinki, co mi komp teraz robi.
Up in here and we'll be off.
Do pubu.
Bo ogólnie mam nowy monitor i też muszę się przyzwyczaić do grania na niego. I boję się, że z moim OBS-em się coś teraz spieprzyło, bo wiecie, nowy monitor, jakieś nowe kalibracje, dlatego sorry, jakby było jakieś z obrazem coś nie halo.
They set up a cell for Sokolov in the old kennel. Shackles and everything. It'll be a shock him waking up in straw and old dog poop.
Yeah.
But from what I hear, he's woken up worse places. Guess we all have at that.
No dobra, Sokolov, to twój nowy domek.
Well done, Corvo. Well done. I doubt a dozen soldiers could have done it better. Sokolov's knowledge will enable us to strike at the Lord Regent directly, and ultimately help you get your life back. Soon, we won't have to hide in shadows. The royal physician is brilliant, but he was a fool to protect the Lord Regent. Sokolov gave us the elixir, the war machines. He could have made us a great nation. Now he pays the price for siding with a tyrant. You have my thanks, sir. If you wish to get some sleep, now is a good time.
Yeah. Tak, chętnie, chętnie się prześpię. I chyba będzie sen odmieńca znowu?
Corvo, wake up.
Albo nie?
You were making funny faces while you were sleeping.
O.
I decided to nap here in your room while Callista was taking her bath. She told me if there's ever trouble, I should always run here.
Tak, kiedy tylko chcesz.
Callista will come get me when she's done with her bath. Thanks, Corvo. It makes me feel better.
Okej. Dobra, dziewczynka czuje się bezpiecznie, kiedy jest obok Corvo. Strange. Dobra. Tutaj jest kolejna runa. Dobra, tym się zajmiemy już w kolejnym odcineczku, dlatego jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, a ja spadam.
Attention citizens. The elixir
Cześć!